Hej, cześć, siemano, witam Was. Dzisiaj złożymy sobie przesyłkę od Patryka z Poznania. Wow, wow. Jest. Widzimy, że mamy karty Ekstraklasy. Oczywiście braki. No, tutaj mamy trenera. Korona Kielce, Lech, Lechia, Podbeskidzie, Pogoń, Śląsk, Zawisza, Bydgoszcz, Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław, G K S Bełchatów i Lech Poznań. No to ja was chciałem pożegnać, to narka, pa.